Sponsorem programu jest Bistro Korfantego cztery Opole. Jedzenie na miejscu, na wynos i z dowozem. Na program zaprasza Motowizja, patron medialny zlotu Master Truck Opole, czternastego szesnastego lipca. Witajcie w programie Trucker Club. Już za moment pokażemy, co robią kierowcy w pracy, po pracy, ale nigdy zamiast pracy. Ale na początek trochę dobrej muzyki.
Oh, my baby left me and never said a word.
Jazda!
Was it something I've done, something that he had? My baby left me, my baby left me. Oh, my baby left me, never said a word. Now I stand in my window, wring my hands and cry. I had to lose that man, he had to say goodbye. My baby left me, yes, he left me. Oh, my baby left me, never said a word. Ooh, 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 yeah. Baby, one of these mornings, Lord, it won't be long. It looks for me and then it will be gone. My baby left me, yes, he left me. Oh, my baby left me, never said a word. Now I stand in my window, wring my hands and moan. All I know is that the one I love is gone. My baby left me, yes, he left me. Oh, my baby left me, never said a word. My baby left me, my baby left me, yeah. No, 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 my baby left me.
Oh no. No, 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 no. My baby left me. My baby left me. Yeah, my baby left me. Never said a word. Yeah, my baby left me. Never said a word. Ooh, yeah.
I to jest muzyka. A teraz zobaczcie usportowionego Dafa i jego kierowcę. Popatrzcie i posłuchajcie.
Ponad czterdzieści lat za kierownicą. Pięć lat temu byłem na nagraniu w programie Na Osi. Bolid zbliżał się wtedy do miliona kilometrów przebiegu. Teraz mam półtora miliona kilometrów przebiegu i razem w duecie pracujemy. Także z-, ja jeżdżę tym od początku. Jedyne, co się zmieniło, to logo na, na aucie. Poprzedni właściciel wygasił transport i zostaliśmy przejęci przez innego szefa w komplecie. Nowy szef dba o auto, także bolid jeszcze mimo zaawansowanego wieku, bo już czternaście lat mija, razem pokonujemy kilometry na polskich drogach, przewożąc tak zwaną żelazną flotę, kontenery morskie. Praca w transporcie no, jest bardzo stresująca, no, ale też są ciekawe rzeczy, nielogiczne rzeczy, bo jak się spotyka ludzi niekompetentnych, kie-, na przykład kiedyś w firmie przyjechałem na rozładunek i ochroniarz mi daje trzy identyfikatory na smyczach. No i ja zdziwiony, no bo ja jestem sam i się pytam, w jakim celu aż trzy. No powiedział, że jeden dla kierowcy, dlu-, drugi dla ciągnika, trzeci dla naczepy. No i teraz się zastanawiałem, czy na lusterkach wieszać, czy na obrysówkach, czy... No nie mam pojęcia, no. Auto jest charakterystyczne, znane, malowane, jak Robert zaczynał dużą swoją karierę jeszcze w B M W Sauber. Nie ma sensu przemalowywać, bo może ktoś z młodzieży sobie wygrzebie temat B M W Sauber. Gdy bywałem na zlotach dwanaście trzynaście lat temu, no to przychodziły dzieciaczki, zrobiły sobie zdjęcia. Są jeszcze osoby, które pierwszy raz widzą to auto i są w ogóle zdziwione, że tyle lat to jeździ. Kiedyś jeździłem za granicę, nie było mnie dłużej. Teraz weekendy spędzam w domu. Mamy nawigację, mamy telefony, jest cały czas łączność. A jak kiedyś jeździłem na Włochy, to w domu nie było telefonu. Ja z automatu gdzieś tam do sąsiadów dzwoniłem, żeby z żoną porozmawiać kilka minut. No niestety kręgosłup ma swoje prawa i taka pozycja, zwłaszcza że kiedyś te auta no, nie były na najlepszej jakości, nie były amortyzowane, siedzenia nie były amortyzowane.
No młodzi kierowcy, no trzeba dbać o siebie, no, nie myśleć więcej o sobie niż o, o kimś innym, no bo, bo to jednak tracimy zdrowie, tracimy nerwy. Agresja jest na tej drodze taka, że czasami naprawdę można stracić cierpliwość. I pozdrawiam przede wszystkim żonę, kolegów z pracy, swoją sympatyczną kierowniczkę Izabelę i przyjaciół, także do zobaczenia na trasie.
Fajna ciężarówka, prawda? W następnym odcinku pokażemy Wam fińskiego Mercedesa Sprintera i jego kierowcę. A już za chwilę kolejna dawka dobrej muzyki. Teraz czas na krótką przerwę. Witajcie z powrotem. Teraz obiecana piosenka dla prawdziwych ludzi drogi. Posłuchajcie.
Au! Moja żona mną znużona odpłynęła w dal. Przedtem jeszcze zagarnęła z konta cały szmal. Moja córka właśnie wkracza w buntowniczy wiek. Przyjaciele w biedzie opuścili mnie. A wrogowie rosną w siłę. Jednym słowem robi się paskudnie. Nic tu po mnie. Jadę na południe. Jedna mała zadała memu sercu kilka ran. Druga ze mną zaszła w beznadziejny stan. Moja firma zrujnowana, wspólnik zabrał zysk. Ulubiona restauracja zeszła na psy. Z tego braku pożywienia i uczucia człowiek tylko chudnie. Nic tu po mnie. Jadę na południe. Jadę na południe, jadę na południe, jadę na południe. Nic tu po mnie, jadę na południe, jadę na południe. Coraz więcej ludzi, a człowieka coraz mniej. Dekret o aborcji mózgów przegłosował Sejm. Sto kanałów telewizji wciska jeden bit. Rosną dziury ozonowe, idą ciężkie dni. Zamiast jasnej perspektywy widzę dno ciemnej studni. Nic tu po mnie. Jadę na południe. Jedziemy.
Na ulicy rządzi strach, a na giełdzie krach. Politycy obiecują wojnę już na dniach. Starzy ludzie powiadają, że nadchodzi mróz. Lekarz mówi mi, że mój koniec bliski już. Chyba się zabiję, ale nie tu, bo się zrobi jeszcze smutniej. Nic tu po mnie. Jadę na południe, jadę na południe, jadę na południe, jadę na południe. Ja, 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 jadę na południe, jadę na południe, jadę na południe, jadę na południe.
Uczciwe granie, co nie? Mnóstwo takiej dobrej muzyki i ciężarówek spotkacie na Master Trucku, który w tym roku odbędzie się od czternastego do szesnastego lipca w Polskiej Nowej Wsi koło Opola. Nie może was tam zabraknąć. Przybywajcie całymi rodzinami. A teraz zajrzymy na start rajdu Koguta. Chyba każdy zna hasło przyjemne z pożytecznym. Ta idea od lat towarzyszy organizatorom rajdu Koguta, jedynego w swoim rodzaju wydarzenia łączącego pasję do motoryzacji ze zbiórką środków na pomoc charytatywną. Byliśmy na starcie tego wyścigu, aby zobaczyć, czym z Oławy do Giżycka pojechali rajdowcy. Okazuje się, że gama pojazdów była tak bogata, że łatwiej byłoby powiedzieć, czym nie pojechali. Osobówki, ciężarówki, autobusy, motory, rowery. Zabrakło chyba tylko koparek kołowych i kombajnów, bo traktory też były. Podobnie jak wyjątkowy karawan pogrzebowy z nadwoziem w kształcie chińskiej pagody. Zapewniono nas, że przyjechał bez ładunku i że nie przewiduje się, aby brał kogoś na stopa. Z drugiej strony wiadomo, że będzie pierwszy na mecie, bo przecież karawanów się nie wyprzedza. Innym ciekawym pojazdem był bladozielony Edsel, który był zbyt nowoczesny na swoje czasy, aby stać się amerykańskim Citroenem D S.
Ogromną liczbę uczestników stanowili właściciele jednośladów, niekoniecznie stworzonych do wielkiej turystyki.
Szacuneczek dla tych osób, które jadą motorynkami, motorowerami, komarkami, ogarami, rometami polskimi, no i oczywiście motocykle i wiele, wiele pojazdów zabytkowych.
Wiatr we włosach, komary na zębach i czterdzieści kilometrów na godzinę na liczniku. Tak kiedyś mawiano o właścicielach motorynek. Ale za to jakie mieli wspomnienia. Rajd Koguta to nie tylko zwykła przejażdżka dla szpanu, ale i konkursy dla uczestników.
U nas na rajdzie trzeba wykonać zadania, dokładnie jest ich trzynaście. Są to zadania ustalone przez nas, są to śmieszne, humorystyczne zadania, które trzeba wykonać na trasie. I jednym z tych wszystkich zadań jest przebranie się na starcie.
Od uczestników rajdu Koguta, oprócz przebrania się i dobrej zabawy, oczekuje się wzajemnej pomocy, tak jak to kiedyś było na rajdzie Camel Trophy, gdzie najwięcej punktów zyskiwało się za pomoc innej drużynie. Nie ma już Camel Trophy, ale rajd Koguta pięknie kontynuuje tę tradycję.
Tu nie ma żadnej konkurencji. Na drodze z tysiąca sześciuset czterdziestu pojazdów będzie wiele awarii. To nie jest tak, że komuś się zepsuje, druga ekipa jedzie. Wszyscy się zatrzymują. Są takie miejsca, że na przykład zepsuje się maluszek, nagle pięćdziesiąt ekip pomaga.
I ta chęć do pomagania sobie i innym jest przyczyną wspaniałej zbiórki pieniędzy na cele charytatywne.
W tamtym roku zebraliśmy pięćset trzydzieści tysięcy, a w tym roku zebraliśmy osiemset sześćdziesiąt pięć na tą chwilę. No, wydaje mi się, że jeszcze kilkadziesiąt tysięcy dojdzie, więc będzie naprawdę ogromna kwota, która nas bardzo cieszy.
Ta ogromna suma zostanie przeznaczona na zakup sprzętu ultrasonograficznego dla oławskiego szpitala i pomoc potrzebującym. Jak ją zebrano? Między innymi za sprzedaż numerów startowych. Najdroższe były pierwsze trzy. Świetny pomysł, doskonała zabawa. Czego chcieć więcej?
Każdy wolny wybór ma, każdy swoim życiem gra. I choć różnie może być, wojownikiem możesz być. Nie odbierzesz za to praw, kiedy zagrasz wiele ról, ale za to będziesz pewien, którą wybrać z wielu dróg. Nie jest łatwo trzymać kurs, kiedy mocno wieje wiatr. Musisz walczyć o swój los i o szczęście toczyć bój.
Pewnie lepiej płynąć z prądem, nie ponosząc przy tym strat. Jaką wartość życie twoje będzie miało z biegiem lat. Wtedy staniesz się twym synem, wtedy będziesz mógł powiedzieć: pokaż szady, weź swój bagaż, teraz możesz biec już sam. Nie jest łatwo trzymać kurs, kiedy mocno wieje wiatr. Musisz walczyć o swój los i o szczęście toczyć bój. Nie jest łatwo trzymać kurs, kiedy mocno wieje wiatr. Musisz walczyć o swój los i o szczęście toczyć bój. Nie jest łatwo trzymać kurs, kiedy mocno wieje wiatr. Musisz walczyć o swój los i o szczęście toczyć bój, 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 bój.
Na program zaprosiła Motowizja, patron medialny zlotu Master Truck, Opole, czternastego szesnastego lipca. Sponsorem programu było Bistro Korfantego cztery Opole. Jedzenie na miejscu, na wynos i z dowozem.